Na początku filmu zaprezentuję wam, odpalę znaczy TNT. Uwaga, uciekamy.
O fuck. Kurde, uszy mnie przez ciebie bolą.
Ale dziura.
Ale dziury, ty
Dobra, idziemy w poszukiwaniu złota, ale to poczekamy aż będzie dzień. Czy kopiemy?
byś tylko w dziury kopał.
Hej.
Problem z dźwiękiem jest mały, no ale zobaczymy, jak to się nagra. Co za 5 minut to wyłączę i sprawdzimy, jak nagrało. Jak coś, to przynajmniej 5 minut stracimy, a nie godzinę.
Dobra, git.
Ja jestem mix974, ten co nagrywa.
A ja jestem thexwitoldx.
No.
No i tyle.
I mamy takie same mordy. Uuu. Gdzie to złoto? Czekaj, give 278 1.
Daj mi go.
No to 278 se i kopiemy po złoto.
Czekaj.
Pam. I can you, Jane. Co to ja pierdzielę?
278, tak?
No.
Dzięki.
Kurde, nic nie widzę. Ciemno jak...
Gdzie jesteś?
No pod ziemią tu.
No to git. Chodzę. Czekaj, w dół kopiemy. Ej, ja kopię w dół.
Tak prosto w dół.
Ej, w dół kopię. Zejdź w dół ze mną. Dobra, ja.
No to kop, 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 kop. Na którym jesteśmy poziomu?
Poziomie.
Czemu Y mi pokazuje wysokość, a nie Z? Jak będziemy na 16, to ci to masz przestać kopać. Powiem ci kiedy.
Że jestem niżej niż ty?
No trochę. Stop!
To czekaj. Ej, to ja muszę do góry iść jeszcze.
I kopiemy, nie wiem, gdzieś w bok.
Ja kopię do przodu. Ty też do przodu kop. I tak to później wysadzę.
No jak zwykle. Ale shit, no. Szkoda, że ich zakłóceń nie usuwa, tylko taki program. To oni zakłócają wszystko. Grzmocisz mnie. Ewa, ale to wysadzamy.
Głupia pochodnia. O, o. Łytyfy.
Sam TNT.
No i nie ma TNT. Gdzie to wcięło znowu? No, co? Witek.
Jestem na górze.
Dobra. Popełniał samobójstwo.
Nie!
No i wodę żeś puścił.
Woda!
1, 6? Nie, było 6, 9. 6, 9. Witek, zgaś tą wodę.
Już się nie leje.
Da się. No. Gdzie? Moje 6, 9. Gdzie to jest gówno? Ale głupie te komendy. I jak to się pisało? 4, 4.
Ja już wyszłem na powierzchnię.
Jest. Okej. Odpalam z Afryk. O, z Afryką, z Afryko. Nigdzie z wami nie jadę. No, mówiła, kurwa mać, nie wytrzymam nerwowo. Aj, jej. Kopiesz tu?
Schodzę już na dół. To było tu i w dół.
No.
Znajdę co ci
Zaraz na mnie spadniesz. No kop.
W dół?
No, w dół centralnie, 90 stopni w dół. No, kurde, nie bij nic. Czekaj. No. No fuck. Oh shit.
Motherfucker.
Zapamiętaj, że tutaj ta dziura jest. Chodźmy tam.
Odkrywamy nową mapę.
Mapa. Mapa.
O, czerwony proszek, węgiel. Zbieram. Ale nawet nie wiem, po co zbieram, bo mamy tego pod dostatkiem.
Give me ma fooda.
Dobra, kopiemy w dół. Zaś.
Ups. Ups, no kick, no kick. XD.
Nie, DX Witold X.
Aha. Kick.
O, ty zbanowałeś mnie.
<laughs>
O.
O, wstąpił do gry.
Ty, bo na PvP za chwilę pójdziemy, to zobaczysz, co się stanie.
Ej, czekaj, czekaj, dynamitę, dynamitę.
Ale czekaj, ja nie chcę popełnić samobójstwa.
Świeczki włoskie, dynamitę.
Ja idę do przodu, ty to zapal.
Ej, redstone, no dawaj dźwignię, no redstone'em to podpalimy.
Czekaj. Czekaj, ty tu czekaj, a ja dam dźwignię.
Redstone'a ciągłem, tutaj, tutaj do mnie.
Dobra, czekaj.
Ja daję dźwignię.
Let's play Minecraft.
No, majne dźwignia. Ciągnij se za dźwignię.
Ja?
No za tobą jest.
Uwaga, pal.
Elo.
O, dziura.
Dziura.
<laughs> Dziura.
Plądruj dziurę. Węgiel. Nienawidzę dziur. Wiesz co ja chcę? Szynkę. Nie ma 300, no.
3.
To by tu mieć. Ciacha nigdy nie miałem. 3, 5, 4. 3, 5, 4. 2 ciacha dla ciebie jedno.
Skąd ty ciacho? Gdzie to jest?
Chcesz ciacho? To ci rzucę. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja ci dam ciacho. Masz ciacho, łap ciacho.
Wow. To co?
Spapamy.
No to razem.
Ham.
To ham.
Co jest kurwa? Nie działa.
O! Wiem to. Nie, to się kładzie na ziemi.
I się skacze po tym.
Zapomniałeś? Dobra, kopiemy. W dół.
Nie, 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 nie.
No, nie da się już kopać.
Co się daje jeszcze mi? O, pół sandstone'a. Mob spawner. 61? Nie. 52. Okej, 52. 2, 64. Mine spawners. Dispenser. Tylko że to tam, gdzie jest ciemno, się spawną. Sfinka. Sfink Hat. GTA 4. Uuu.
10.
Wojak. Sobie zrobiłem taką podłogę. Czemu tylko świnie są w tym spawnerze?
Give.
A źle. Give X Witold X 10.
100.
Daj mi to, oddaj mi to.
A lawa, to kumam. Zaraz oddam ci.
Oddaj mi to.
Tu to mam, tu to mam, tu to mam, tu to mam, tu to mam.
Rzuć mi to. <laughs> Rzuć mi to. Sam ci to wyrzucę, <laughs> dawaj to.
<laughs>
No to masz przez radę.
O fuck. Fuck yeah. Ja też sobie wezmę.
Ej, bo lawa mi się wyrzuciłem ją chyba.
Ja wschodzącego słońca.
Zabrałeś mi?
Nie.
Mam cię stłuc?
Nie. Ej, my lawa, my lawa,
A nie zachodzącego.
Dobra, chodź.
jest.
Ej, ty more, bo mnie spalisz. Nic nie widzę. Let's play Minecraft.
Pod wodą mogę cię bić.
Dobra.
Ej, patrz, co się stało z tym dynamitem. Patrz, jaka fajna wysepka nam się trafiła.
Dobra. Czekamy, aż będzie dzień i...
Tak, kolejne 15 minut.
No zbudujemy coś, na przykład cmentarz.
Arrogant.
Cmentarz.
Arrogant.
Albo fascynujące piramidy z TNT. Na przykład.
O, dawaj TNT.
Albo nie, nie jest TNT. Złoto było jak? Ja sobie sam zobaczę, czekaj.
CU.
C, U, Z, Z.
CU było złoto.
To nie chcę złota, tylko chcę 35, 35, 35, 35, 36.
41. Ja chcę gold.
Fioletową wełnę.
He, lol.
<laughs> I będzie.
Chyba różową.
Ile to było?
Teletubbies.
35?
No.
Dobra.
Patrz, też mam zarąbistą piramidę.
X,
Patrz, i nawet będzie można do niej wejść. Patrz.
35 na 64.
Kurde.
Ej, biała wełna jest? Idę później.
No bo jest ten, jak to się nazywa, potęga jakaś, czy coś tam, kurde. Czy jak to nazwali w Minecrafcie? Potęga.
No, krówka.
Jeszcze na początku.
No. Tutaj jeden ten grób.
Ej, no co za złoto, dupy nie chciało się.
Ej, nie, musimy iść na ląd tak dużo.
No to tam jest ląd.
No to idziemy.
Tu jeden grób.
Wykosimy.
Tu jeden grób. Tu jeden pod drzewem. <laughs> Tu jeden w wodzie.
<laughs> Ale musimy takie porządne. Ej, umiesz robić krzyż?
Jasne, czekaj.
O, tutaj możemy zrobić cmentarz. Z białej wełny.
Zrobię ci krzyż.
Ej, jak jest ten? Mur. Ja robię ten. Ten mur, a ty zrobisz cmentarz.
Ale nie po chińsku. O, zrobiłem krzyż, widzisz? Ze złota.
Ups.
Pokaż.
A tutaj będzie, nie wiem, wełna.
A gdzie jest ten?
A tu będzie cmentarz. Jeden tu, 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 jeden, jeden tu, tu.
Blok. Ej, More, gdzie jest ten? O właśnie. Zrobię sobie zbroję. I widzisz?
O, zrobiłem cmentarz.
No i co to?
Trochę krzywo tak. Szkoda, że nie można przechylać głowy w Minecrafcie. Ej, trzeba tam jeszcze tu grób strzelić papieżowi. <laughs>
<laughs> Ten to ma fan.
No,
Przeteleportuj się tam, gdzie ja.
Witek, zażarłem coś dziwnego. Gdzie ty jesteś? TP.
Let's play Minecraft.
Let's play Minecraft. I love Minecraft. O, sorry, cały las się zaraz spali. Ej, widzę ciebie podwójnie.
A, jestem podwójny.
Wow. Naprawię se mózg. O, naprawiłem. O, sorry. Then I need it.
O sole mio, del me soleo, bodel solo, pyszniejsza jest.
Delme soleum, bodel masolum, jest.
Czekaj, nie odpalaj tego jeszcze.
O, za późno. Co tak piszczało?
No i co?
Chyba Herobrine. Ej, co jest? Jak mi może building terrain robić? Przecież ja gram na serwerze. And serious.
Macie pozdrowienia od mix974
I ode mnie. A, to ja jestem mix974, thexwitoldx.
<laughs> i od thexwitoldx.